Czy przepuklina krążka międzykręgowego w kręgosłupie może się wchłonąć? I czy zatem można uniknąć operacji kręgosłupa? Te pytania jako fizjoterapeutka słyszę bardzo często. To temat, który bardzo często spędza sen z powiek moich pacjentów. I dziś chcę Ci wytłumaczyć cały ten temat jasno, medycznie i bez obietnic, które nie mają pokrycia w nauce. Nazywam się Milena Olejnik, jestem fizjoterapeutką i od kilkunastu ładnych lat zajmuję się leczeniem między innymi dyskopatii. Prawda jest taka, że czasem ta przepuklina może się wchłonąć, a czasem nie. I kluczowe jest zrozumienie tak naprawdę, dlaczego tak się dzieje i jak to się dzieje, jak możemy sobie w tym pomóc. Zatem, czy przepuklina może się wchłonąć? To najważniejsze pytanie i odpowiedź bardzo pozytywna, bo tak, może się wchłonąć samoistnie wręcz. I to, co nauka przedstawia, to właśnie to, że te przepukliny wchłaniają się samoistnie. W związku z tym nie mamy jasnych informacji o tym, co dokładnie wpływa na tę wchłanialność czy też resorpcję przepukliny. Są czynniki, które ku temu są sprzyjające, ale nie są to jednoznaczne zero-jedynkowe aspekty, które powiemy, że tak, zawsze po tym działaniu ta przepuklina się wchłania. My nie jesteśmy w stanie przewidzieć, u kogo to się zadzieje, kiedy, w jakim tempie ten proces będzie miał miejsce, w jakim tempie on będzie następował i nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie będą towarzyszyły temu objawy, jaka będzie progresja tych tematów. Więc dlaczego ten organizm jest w ogóle w stanie zrobić coś takiego i wchłonąć tą przepuklinę? Kiedy fragment dysku wydostaje się poza pierścień włóknisty, napotyka na swojej drodze obszar korzenia nerwowego, zaczyna organizm traktować ten materiał przepuklinowy jako tkankę obcą, jako coś zagrażającego, więc uruchamia się reakcja obronna. Układ odpornościowy zaczyna prowokować taki celowany stan zapalny, który aktywuje komórki odpornościowe odpowiedzialne za tak naprawdę sprzątanie tych uszkodzonych komórek. Ponieważ bardzo często ten materiał przepuklinowy staje się wolną, niczym nieukrwioną, mało nawodnioną tkanką, która jest ciałem obcym, martwym. I organizm sobie potrafi świetnie to posprzątać. To właśnie te komórki układu odpornościowego mają stopniowo sobie zjadać, sprzątać i usuwać te fragmenty przepukliny. Bardzo ważna rzecz jest taka, że to jest proces chemiczno-biologiczny, a nie mechaniczny. W związku z tym rola fizjoterapeuty nie polega na tym, że my wpychamy tą przepuklinę z powrotem na miejsce, Nie jesteśmy w stanie cofnąć nic rękami. Wręcz nawet ćwiczeniami nie do końca jest to w ten sposób tłumaczone, że te ćwiczenia wpychają tą przepuklinę. Nie rozumujmy tego w ten sposób. Fizjoterapia ma dużo bardziej złożony mechanizm w tym przypadku. Za chwilę o tym opowiem. Paradoks wielkości przepukliny dotyczy tego, że coraz większe przepukliny, im większa przepuklina, tym większa szansa na jej samoistne wchłonięcie. Brzmi to nielogicznie dla wielu pacjentów. Zwłaszcza ekstruzję i sekwestrację, czyli moment, w którym przepuklina odrywa się od zwartego jądra miażdżystego i staje się wolną, martwą częścią w kanale kręgowym, w otworze międzykręgowym, często te przepukliny mają największe szanse na samoistne wchłonięcie i najnowsze duże badania mówią nawet o 96% wchłanialności sekwestracji. Dlaczego tak się dzieje? No bo właśnie to, co przed chwilą powiedziałam. One są bardziej widoczne dla układu odpornościowego, więc organizm uruchamia mocniejsze procesy naprawcze, silniej pobudzana jest reakcja zapalna, komórki układu odpornościowego, tak zwane makrofagi odpowiadające za zjadanie tej przepukliny, aktywują się w większym stopniu. I uwaga, to nie jest żadne nowe odkrycie, bo naukowcy mówią o tym od wielu lat i my jako fizjoterapeuci również obserwujemy te zależności bardzo, bardzo często. To nie jest tak, że każdy pacjent, któremu przysłowiowo wypadł dysk, musi być zoperowany. Jest wręcz odwrotnie. Bardzo mała część tych pacjentów potrzebuje realnie operacji. I właśnie te najnowsze badania dziś, które to pokazują, są bardzo dobrze opisane i są uznawane za naprawdę wartościowe. Tyle, że problem jest taki, że bardzo różnorodnie pacjenci reagują na te przepukliny. Dlaczego jednego pacjenta boli bardziej, a drugiego wcale? Bo ten ból, on nie zależy tylko i wyłącznie od wielkości przepukliny. Wręcz przeciwnie, ta wielkość przepukliny może nie być klinicznie istotna. Dlaczego? Bo istotniejsza jest tutaj lokalizacja tej przepukliny, jej bezpośredni kontakt z korzeniem nerwowym lub innymi unerwionymi tkankami, które mogą generować ból. Zależy to też od silnej reakcji zapalnej, odpornościowej, czyli tej obronnej reakcji. Zależy to od otworu międzykręgowego, jaki on jest szeroki, bo im węższy ten otwór, tym mniejsza przepuklina zrobi większe spustoszenie. No i oczywiście od indywidualnej wrażliwości na bodźce bólowe, tak? Nie każdy pacjent odczuwa ból na tym samym poziomie, mimo powiedzmy tej samej wielkości przepukliny. Dlatego jedna osoba z potężną przepukliną może funkcjonować bardzo dobrze, a inna z niewielką wypuklinką nie jest w stanie podnieść się z łóżka.
Więc rolą fizjoterapeuty, tak realnie i uczciwie, też nie jest to, żeby kontrolować, czy ten stan zapalny jakoś zmniejszać, czy pobudzać. To jest przede wszystkim farmakoterapia i naturalne zdolności organizmu. Natomiast nasza rola jako fizjoterapeuty w procesie wspierania pacjenta w regeneracji tej przepukliny, we wchłanianiu się jej, czy też wysuszaniu, polega przede wszystkim na odpowiednim zarządzaniu stylem życia pacjenta i wspieraniu go we wszystkich aspektach, które mogą być związane z zdolnością regeneracji. Czyli mamy pacjenta poinstruować dotyczące w kwestii na przykład pozycji ułożeniowych, ćwiczeń rozluźniających, wspierających. Mamy pacjentem przeprowadzić terapię manualną, która będzie rozluźniała tkanki, wspierała zmniejszanie bólu, rozluźnianie mięśni, tkanek, powięzi, odżywienie nerwu, ukrwienie tego nerwu. Będziemy wspierać pacjenta w poprawie ślizgu tego nerwu na etapie, w którym będzie to oczywiście konieczne i będziemy wspierać pacjenta w jakby poprawie krążenia płynów w obrębie dysku, czyli w splotach Batsona. To najczęściej w ostrym stanie, kiedy ten obrzęk i reakcja zapalna jest bardzo silna. Więc my realnie wpływamy na zmniejszenie odczuć bólowych pacjenta i to jest dla nas kluczowe, a to, czy ta przepuklina się wchłania, czy też nie, nie musi dla nas stanowić istotnego czynnika. Nie jesteśmy zobligowani do tego, by sprawdzić, czy ta przepuklina się wchłonęła, czy też nie. Jeśli pacjent się poprawia, zakładamy, że sytuacja jest korzystna i tym się kierujemy. Więc tak naprawdę my mamy stworzyć warunki dla pacjenta, poprowadzić go w tym samoleczeniu tak, by on miał największe szanse na samoistne wchłonięcie się tej przepukliny. Ale istnieją sytuacje, w których musimy powiedzieć sobie stop i jasno zadeklarować pacjentowi, że musi się skonsultować z neurochirurgiem w celu omówienia kwalifikacji pod operację. Są sytuacje, w których nie możemy czekać i nie należy tego traktować jako porażkę fizjoterapeutyczną czy porażkę pacjenta. Tak samo jak zalecane jest leczenie zachowawcze w konkretnych sytuacjach, tak samo zalecane jest leczenie operacyjne w konkretnych sytuacjach i mam tu na myśli przede wszystkim niedowłady, zaburzenia neurologiczne, opadającą stopę, zespół ogona końskiego. To są sytuacje, które bardzo dokładnie omawiam w kursie, który przygotowałam dla pacjentów. Pierwszy moduł dotyczy wszystkiego tego, co pacjent powinien powiedzieć, zanim zdecyduje się na operację i mówię tam między innymi o wskazaniach do operacji, o powikłaniach, o rodzajach operacji, o tym, jak przygotować się do rozmowy z neurochirurgiem, o co warto go zapytać. Wszystkie te kwestie rozkładam na czynniki pierwsze tak, byś mogła podjąć tę decyzję bardzo świadomie i bez strachu, bez obaw, z pełną świadomością tego, co się dzieje. Dlatego Jeszcze raz podsumuję temat tego wchłaniania się przepukliny. Tak, one mogą się wchłaniać. Dzieje się to bardzo często. Im większa przepuklina, tym paradoksalnie większe szanse na większe procesy naprawcze, a więc większa szansa na samoistne wchłonięcie. Ale my tego procesu nie jesteśmy w stanie przewidzieć, zaplanować, a tym bardziej podpowiedzieć pacjentowi na pierwszym etapie, czy będzie musiał mieć operację, czy też nie. Czasami są do tego czerwone flagi, które jednoznacznie kierują pacjenta do neurochirurga, ale w większości zdecydowanej leczenie zachowawcze jest wystarczające. Najważniejsze jest zrozumienie, kiedy można bezpiecznie obserwować pacjenta i leczyć zachowawczo, a kiedy należy działać intensywnie fizjoterapią i kierowaniem pacjenta na neurochirurgię. Jeśli chcesz wiedzieć, jak leczyć swój kręgosłup, jak o niego dbać, rozumieć to wszystko, a nie bać się tego tematu operacyjnego, po pierwsze subskrybuj mój kanał, będzie tutaj bardzo dużo ciekawych treści dla Ciebie. W opisie zostawiam Ci link do newslettera, w którym cotygodniowo dzielę się wiedzą i przypominam o nowych filmach. I zostawiam Ci też link do kursu, o którym wspomniałam. Jeśli jesteś jeszcze przed decyzją o operacji, pierwszy moduł będzie dla Ciebie bardzo pomocny. Zachęcam do śledzenia i widzimy się w kolejnym odcinku.